Ciekawi jesteście, w jaki sposób stare wiedźmy latały na miotle? Albo jak ówczesna medycyna radziła sobie z problemem znieczulenia pacjenta przed i w trakcie operacji? A może zechcecie zajrzeć w przerażone oczy matki, która dowiaduje się, że jej kilkutygodniowy syn ma zostać rycerzem? Czy też dowiedzieć się, jak medyczny cud zakończył czyjąś chwalebną karierę? Odpowiedzi na te wszystkie pytania znajdziecie grając w Czarne Historie Średniowiecze. To małe pudełeczko skrywa pięćdziesiąt strasznych opowieści z najmroczniejszej epoki. Jeżeli jeszcze czujecie niedosyt, to być może zechcecie sprawdzić, dlaczego sługa za swoją wierność został powieszony. Albo jakim cudem martwy mężczyzna poprowadził swoich ludzi do zwycięstwa. I czy martwe zwierzę może zabić stajennego? I wreszcie, dlaczego postęp kosztował Dobiesława życie? Najtwardsi rycerze czasami ronią łzy, a wielkie bitwy w ich kulminacyjnym momencie kończą się rozejściem wojów do swoich domostw. Czarne historie średniowiecze rzucają wam wyzwanie. Kto z was odważy się podnieść rękawice?